Co to było tam?
Ten rok dla Nitra jest wyjątkowo pechowy. Nieporozumienia z Fame MMA, konflikty ze Starym Muranem, Boxdelem oraz Sentino, film z brudami, ban na YouTube oraz wypadki, bo było ich trochę. A ostatni miał miejsce właśnie wczoraj podczas live'a.
Uważaj!
Zapytacie, ale jak to? Przecież Nitro ma bana i na YouTube, i na Twitchu. To gdzie teraz streamuje? Zapraszam do oglądania. Zostaw tylko łapkę w górę, wbijmy pod tym filmem 1000, no a teraz lecimy. Zacznijmy po kolei. Dzień po zbanowaniu kanałów, Sergiusz wraz z Jasiem odpalili live'a na YouTubie na kanale Jasia. Rozmawiali z widzami na temat bana, próby odwołania się od niego oraz przeglądali YouTube'a. Jako że na Twitchu Sergiusz również ma bana, to postanowił przenieść się na inną platformę, całkiem nową, Kick. Wygląda dosłownie jak podróba Twitcha. Wygląd bardzo podobny. Nie wiem, dlaczego twórcy zdecydowali się na taki zabieg, zamiast zaprojektować jakiś swój własny, oryginalny interfejs. Ale nieważne. Przechodząc do Nitra. Na tej nowej witrynie wczoraj w piku oglądało go około 16 tysięcy osób, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Prowadził on wtedy swojego pierwszego streama IRL z ważenia High League i nie tylko. W drodze powrotnej do Wrocławia samochód prowadził Jasiu,
No, kto prowadzi, ty?
Ty nie możesz dzisiaj prowadzić. Dzisiaj jestem kierowcą akurat.
czyli operator oraz montażysta Nitra. Jechali samochodem Sandry, BMW M5, nie wiem, czy to była autostrada, czy droga ekspresowa, ale było ciemno, była słaba widoczność, a na drodze leżał karton, w którym, jak się później okazało, był metalowy boiler.
Jakieś techno, dla ubogich puszczasz, no. Coś było na tym. Jakiś karton to był czy coś?
To nie karton, stary, to jakaś cegła jest.
Ja ty. O, karton był jakiś na drodze. Zaraz zobaczymy. Niesamowite.
O ja pierd...
Czemu my zawsze mamy takie...
Live na kilka minut został przerwany, a w międzyczasie Nitro pokazał wszystko na Instastory, jak to wyglądało i co się w ogóle wydarzyło.
Zobaczcie, tu jest jakiś boiler, który spadł z przyczepy. I to było na drodze centralnie, nie? Jeszcze jeden karton tam jest. O, proszę. I tu taka część. To od nas jest. Może to posprzątał nawet, żeby nie było, że ktoś w to... Tu następny. Dziwne, że drugiego boilera nie ma.
Kilka takich pudeł prawdopodobnie wypadło komuś z samochodu i pech chciał, że właśnie w jedno z nich wjechał Jasiu, rozbijając przy tym zderzak.
Niesamowite. Zniszczenia! Nadkole trochę dostało. Oj, nie tak trochę. Zderzak i lampa, nie? No nic. Wiecie, to się wymontuje, to się wmontuje, nie? Ale po prostu szkoda.
Najważniejsze, że nikomu nic się nie stało. Natomiast samochód został zebrany przez lawetę. Ode mnie to tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, strzelcie łapę w górę.